Czas płynie, nie masz na to wpływu, stary. To kilka wersów ode mnie dla ciebie w obliczu winy i kary.
Od czego się zaczęło, że zacząłeś teksty pisać?
To był zupełny przypadek. Z kolegą, z kolegą wpadliśmy w ogóle na pomysł, żeby coś nagrać. To był przy, przypadek wywołany tym, że koleżanka powiedziała, że jej brat nagrywa. I my byliśmy w takim szoku, że, że jak to zrobisz, przecież do czegoś trzeba mieć specjalne jakieś warunki, studio i tak dalej. I to nie była prawda do końca, no bo można było to zrobić w domowych warunkach. Więc pierwsze teksty pisaliśmy na klatce, nagrywaliśmy na dyktafon. Z jakimś czasem zaczynaliśmy e, coraz, coraz więcej pisać, niektórzy koledzy przestali pisać. No i wyszło na to, że zostałem tylko ja.
Czy od samego początku brałeś to na poważnie, tą całą swoją pasję?
Yy, znaczy na początku to nawet nie była pasja. To była kwestia przypadku, jak powiedziałem. I nie, nie brałem tego na poważnie, to było dla mnie bardziej coś w stylu zajęcia, kiedy było nudno, nie było co robić, no to brałem, łapałem za kartkę, za długopis i zaczynałem pisać. Yy, no teraz powoli zaczynam to traktować dosyć poważnie, zbierają się wokół mnie jakieś grupy ludzi, którzy, którzy dyskutują na ten temat. Yy, Powoli zdobywam jakichś fanów na Facebooku i powoli zaczynam to się rozkręcać. Staram się robić teksty, które są bardzo emocjonalne, które mówią na przykład o, o moim życiu prywatnym, może nie opisanym w sposób dosłowny, ale w jakiejś przenośnie, żeby ktoś mógł to odzwierciedlić na swoje życie i zobaczyć, że niektórzy ludzie też mają podobnie i posłuchać ich problemów i zjednoczyć się z nimi.
Tworzysz sam podkłady, czy może ktoś tobie pomaga? Ewentualnie ściągasz z internetu, bo jest taka możliwość.
Na początku ściągałem podkłady z internetu, tak, przyznam się, ściągałem i no ciężko było tak naprawdę dobrać mi podkład, no bo to było szukanie kilka dni na przykład, albo nawet kilka tygodni. Było, bywało, że podkład naprawdę był, był fajny, był fajny, ale brakowało mi czegoś w nim. I za każdym razem brakowało mi czegoś w tym podkładzie, aż stwierdziłem, że sam się nauczę. Więc yy, zacząłem uczyć się programu. Jeden rok, drugi rok, trzeci, aż w końcu już do teraz, do teraz po trzech, czterech latach opanowałem ten program do perfekcji i tworzę podkłady sam.
Wtedy czterdziestu jeńców było dla nich jak złoto, chociaż oni podlegli, to przejęli te dwa miejsca. To słaba czujność Litwy była skutkiem ich zwycięstwa. Każdy wie jak przegrać, lecz niewielu jak zwyciężać, mając posmak wielu przeszłych porażek w sercach. Tacy sami.
Na początku no, kupiłem mikrofon dynamiczny za sto chyba dziesięć złotych. Taka niska, niska półka, no on strasznie cicho chodził, kupiłem go, no bo polecili mi tak w sklepie, on był beznadziejny, przyznam. Dokupiłem do niego coś takiego jak przedwzmacniacz, O, o dziwo kupiłem taki, że mógł też takie lepsze mikrofony pojemnościowe obsługiwać, więc potem zakupiłem taki tani mikrofon pojemnościowy, no i sprzedałem go drożej. I tak się zaczęło. Potem kolejny sprzęt kupiłem, sprzedałem go drożej. Udawało mi się kupować po okazjach, no i tak dotarłem teraz do dosyć dobrego sprzętu. Kiedyś fascynowałem się Peją, to jeszcze były czasy gimnazjum, bardzo popularny raper, dużo osób go słuchało. E, miał, miał, miał przekaz taki typowo uliczny, ale przeskoczyłem teraz na Ostrego, zostawiłem się, zostałem na O S T R-ze, to jest, to jest moim zdaniem, to jest mój idol, to co on tworzy, to jest żywa muzyka, no nie jest taka ostana, taka smutna, ona jest po prostu żywa. Za to cenię tego rapera.
Jak wygląda scena rapowa w Suwałkach, na suwalskiej scenie ogólnie rap? Czy jest w ogóle, tworzył się ktoś, znasz kogoś, ksywki czy coś?
Tak, scena rapowa, no z tym, z, z kilkoma latami zaczęła już się powoli rozwijać. Poza mną jest, z tych co pamiętam, Bujak jest, jest z moich znajomych właśnie z tych dawnych jest Mapet, Pera z tych co kojarzę. Jest też, jest też jeden fanpage, nazywa się Rap Studio Północy. Chłopaki tam mają swoją grupę i kombinują. No ta scena naprawdę powoli się rozwija. Ostatnio mieli koncerty w klubie Manhattan.
A jak radzisz sobie z hejterami?
To jest ciekawa kwestia. Ludzie, są ludzie, którzy lubią e, krytykę i ludzie, którzy nie lubią krytyki. Są ludzie, którzy lubią, jak im się schlebia i ludzie, którzy nie lubią, jak im się schlebia. Jak ktoś do mnie powie, że super kawałek nawinąłeś coś, to na mnie nie wpływa, tak naprawdę. Szczerze powiem, to na mnie nie działa. Ja lubię, jak ktoś mnie skrytykuje. Wtedy czuję, że robię jakiś błąd, mogę coś poprawić i coś wnieść do tego, co robię. I kiedy ktoś mi pisze, że oto beznadziejnie zrobiłeś, to wtedy pytam dlaczego, jakie jest twoje zdanie na ten temat, dlaczego to źle zrobiłem. I chcę się dowiedzieć, wyciągnąć z tego jakieś wnioski. Tak człowiek uczy się na błędach. Myślałem o nagrywaniu w studiu, no jest to trochę kwota u nas, tak jeżeli chodzi o studia, to jest w sumie chyba jedno tutaj u nas na północy, takie profesjonalne, a poza tym to nie ma w sumie gdzie w Suwałkach tak naprawdę nagrywać. Jest tam w Olsztynie, z tego co słyszałem, w Białymstoku, ale to troszeczkę za daleko jechać. Osobiste marzenie, nagrać jeden kawałek z O S T R. To jest moje osobiste marzenie i staram się do niego dążyć, wiem, że to jest mało prawdopodobne, ale no, jak człowiek chce, jak się stara, to wszystko jest możliwe, a jeżeli chodzi o współpracę, przyznajmy, ja jeszcze mam za mało doświadczenia, żeby z tak, z tak wysoką klasą raperów nagrywać.
Cztery lata. Mówiłaś mi, nie będzie z tego nic, ja nie chciałem słuchać. Wolałem przełknąć tą myśl. Cztery lata, bo miesiąc nie trwał już trzydziestu dni. Ile razy o coś proszę, słyszałem tylko milcz.